Hej, cześć. Na wstępie od razu przeproszę, tak, mam uwalone łapy od farby, bo barwiłem skórę. Robiłem taki kubeczek i ręcznie barwiony, fajny. Chyba fajny, no mi się podoba. Tutaj drugi czeka na swoją kolej. Sam takiego używam. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak taki kubek powstaje, to oczywiście piszcie w komentarzu, kiedyś może się zrobi film, ale nie o tym. Tak naprawdę to zgodnie z zapowiedzią w końcu trzeba będzie oddać tego pokrowczyka do Victorinoxa, którego zapowiadałem już na chyba dwóch shortach, jakoś tak, no bo został już zrobiony. No i teraz szybko w jaki sposób można przystąpić do losowania, bo to będzie jako losowanie. No to tak, pierwsza sprawa jest taka, że trzeba być subskrybentem mojego kanału, co raczej jest dosyć przewidywalne i naturalne. Natomiast, co może nie jest do końca oczywiste, ważne jest to, że musicie być tym subskrybentem tak zwanym jawnym. Znaczy, nie wiem, czy to jest profesjonalna nazwa, ale ja muszę Was widzieć na liście subskrybentów, bo okazuje się, że na moment nagrywania tego filmu mam 238 subskrybentów, ale jawnych mam poniżej 100 na liście, nie? Więc muszę wiedzieć, no bo później będę musiał zweryfikować, czy ktoś rzeczywiście mnie subskrybuje. To jest taki jakby pierwszy warunek. Nie wiem, gdzie to się przełącza w ustawieniach, no to już, że tak powiem, po waszej stronie jest. Natomiast ja muszę wiedzieć, że mnie subujecie. No i to jest pierwsze primo. Drugie primo jest takie, że żeby wziąć udział w tym losowaniu, no to trzeba mi powiedzieć i napisać precyzyjnie, co to jest za model scyzoryka. To jest mój Wicek, którego używam już będzie 15 lat, może 14. I w komentarzu po prostu wpiszcie, w komentarzu pod tym filmem konkretnie, co to jest za model i tyle, precyzyjnie. I te osoby, które odpowiedzą właściwie, wchodzą na listę osób, z których wylosuję tą pochewkę. I kilka słów o niej może, ok? Bo tak, to jest pochewka wykonana ze skóry garbowanej roślinnie, bydlęcej, barwionej przez producenta na taki koniak, taki lekko przypalany. Bardzo, o, przepraszam. Bardzo ładnie to wygląda. Pochewka jest ze szlufką, szlufka jest dosyć wysoko. To jest mój własny projekt, nie? To nie jest gdzieś tam zainspirowany, czy pobrany, czy ściągnięty. Ja sobie go sam wymyśliłem. Przypuszczam, że milion miliardów innych osób również mogło coś podobnie wymyślić, bo to nie jest bardzo skomplikowana rzecz.
No i tak, zapięcie mamy mosiężne. Nie mosiądzowana stal, ale mosiądz, mosiądz, taki prawdziwy. W środku tutaj, nie wiem, czy to się pokaże, o, jest wklejka. Więc spokojnie nie porysuję okładki. No i to jest taka w zasadzie takie coś. I może nie wygląda to jakoś bardzo, bardzo niesamowicie, jak to się mówi, efektownie, ale jak już się włoży tego wicunia, no to już nabiera fajnego kształtu. Im grubszy scyzoryk, tym ta pochewka się bardziej będzie zwężać. Mój wicek jest czterosegmentowy. Jeżeli wrzucicie 3 czy dwusegmentowego, takiego cieńszego, no to on też ładnie wejdzie, ale będzie troszeczkę bardziej płasko. Jeden z moich klientów, który użytkuje podobną pochewkę, w dodatku swoją drogą ten projekt został zrobiony, usprawniony poprzez jego trafną sugestię co do podniesienia nieco właśnie tej szlufki, żeby po włożeniu nie wadziło w bebeszek, to zapodał pięciosegmentowego, takiego wielkiego, no i też wcisnął. Tutaj ta czwóreczka wchodzi dosyć ciasno i pewnie. Ja sznureczka w tym momencie nie mam, ale jestem w stanie jakoś go wyciągnąć. Gdybym tu miał jakiś sznureczek, jakiś parakodzik albo kółeczko, cokolwiek, no to pociągnąć i łatwo wyjdzie. Wiadomo, że skóra jeszcze się troszeczkę ułoży, rozciągnie, naciągnie i będzie cacy. Być może macie swojego jakiegoś wicka, który będzie tu idealnie pasował, więc super. Jeśli nie macie, a podoba Wam się albo planujecie zakup jakiegoś scyzoryka, może ciężko się zdecydować, to wiecie co, wpadnijcie na kanał @aTaczewski i tam jest kilka recenzji właśnie różnych scyzoryków, Victorinoxów. Bardzo fajne te recenzje są, bo są szczegółowe, jest wyjaśnienie, jakie tam są wszystkie narzędzia, jakie może być ich zastosowanie, czy są przydatne, czy nie są przydatne. Moim zdaniem bardzo wartościowy kanał, na którym znajdziecie też masę recenzji, omówienia różnych innych narzędzi, multitoole, noże, właśnie scyzoryki, latarki, jakieś inne przyda się EDC. @aTaczewski, mega polecam kanał, rzetelna wiedza. A wracając do bohatera. Oczywiście wszystko jest szyte ręcznie, brązową nicią 0,8 mm. Krawędzie są wypolerowane. No i w sumie tyle. Moim zdaniem to jest fajna rzecz. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak coś, produkcja czegoś takiego wygląda, no to chyba pierwszym w ogóle filmem tu na YouTubie to jest właśnie wykonanie takiej pochewki na wicka. Prawdopodobnie troszkę inaczej ją robiłem niż robię ją teraz, bo to był pierwszy film, ale generalnie będziecie wiedzieli, o co chodzi. No i w zasadzie tyle. Czyli podsumowując, 6 minut gadania, a mogłem to w minutę zrobić. Żeby wejść w Możliwość wylosowania tej pochewki, trzeba być subskrybentem jawnym i trzeba odpowiedzieć w komentarzu do tego filmu, co to jest za model Victorinoxa, który tutaj w tym materiale się przewinął. I tyle. A później ja zrobię losowanie. Kiedy do tego losowania dojdzie i kiedy możemy sobie ustalić deadline? Dajmy na to, dzisiaj mamy 18 października w sobotę, godzina 22:52, więc zróbmy sobie tydzień, co? Do 25, do końca dnia, do soboty można pisać w komentarzu, ja je sobie przejrzę, a prawdopodobnie losowanie zrobię 26 i wtedy wyłonię zwycięzcę. Oczywiście wysyłka do zwycięzcy będzie na mój koszt, tak? InPostem normalnie na terenie Polski wysyłam na mój koszt, nie ma problemu. Także w sumie tyle. Ja nie mam wielu subów, subskrybentów, jawnych jeszcze mniej, więc tak naprawdę ilość konkurencji nie jest jakaś wielka. Także myślę, że szansa na to, żeby go wylosować, jest całkiem niemała. Także tyle. Dzięki, pozdrawiam i do następnego. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak robię taki kubeczek, czy taki, czy w jakimś innym kolorze, no to śmiało piszcie w komentarzu. Możecie nawet zasugerować, jaki kolor, to wtedy byśmy taki film nagrali. Trzymajcie się, hej!